dwudziestego ósmego marca w Starostwie Powiatowym w Bielsku-Białej uroczyście obchodzono setną rocznicę urodzin pułkownika Kazimierza Bogacza, działacza Światowego Związku Żołnierzy A K. Honorowy patronat nad uroczystością objął poseł Stanisław Szwed i starosta bielski Andrzej Płonka. Uroczystość zorganizowała Fundacja Wiarus, celem której jest pomoc środowisku kombatanckiemu. Pułkownik Kazimierz Bogacz urodził się dwudziestego ósmego marca tysiąc dziewięćset czternastego roku w Ocicach koło Tarnobrzega. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku został zmobilizowany i przydzielony do trzeciego Pułku Polskich Legionów w Jarosławiu. Był dowódcą kompanii zwiadowczej. dziewiętnastego września jego udział w kampanii wrześniowej się zakończył, kiedy pociąg, którym jechała jego jednostka, został zbombardowany, a żołnierze zostali wzięci do sowieckiej niewoli. Jednakże walka o wolną Polskę nie skończyła się, bowiem Kazimierz Bogacz został żołnierzem Z W Z A K. W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim czterdziestym czwartym był dowódcą oddziału partyzanckiego w Budzie Stalowskiej. Po rozwiązaniu A K kontynuował działalność konspiracyjną w strukturach W I N u. Za to w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku został aresztowany i skazany na sześć lat więzienia. Przeszedł piekło więzień ubeckich i karnych obozów pracy w kopalniach i kamieniołomach. Za swoją bohaterską postawę został odznaczony Krzyżem Armii Krajowej i Medalem Wojny tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Od wielu lat jest działaczem Światowego Związku Żołnierzy A K. Od dwa tysiące jedenastego roku mieszkańcem Bielska Białej. W obchodach setnej rocznicy urodzin pułkownika Kazimierza Bogacza wzięli udział poseł Stanisław Szwed, Stanisław Pięta, członek zarządu powiatu w zastępstwie starosty Andrzeja Płonki, Andrzej Sikora, zarządca Fundacji Wiarus, pułkownik Andrzej Rajczyk, komendant W K U w Bielsku Białej, Ryszard Batycki, przewodniczący Rady Miasta w Bielsku Białej, radny Przemysław Drabek, wiceprzewodniczący Rady Miasta, kapelan Światowego Związku Żołnierzy A K ksiądz major Tołwiński, harcmistrz Z H R Bogumił Kanik, przyjaciel rodziny Andrzej Zadrożny oraz młodzież z gimnazjum imienia Stanisława Maczka z Jaworza i licealiści pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Mikołaja Kopernika oraz młodzież z Bielskiej Szkoły Przemysłowej.
Panie Przewodniczący, bardzo proszę dołączyć się do życzeń. Świętujemy razem Radę Miejską.
W imieniu rodziny głos zabrała Anna Kowalska, córka Kazimierza Bogacza. Na zakończenie spotkania wywiad o tematyce historycznej wygłosił znany dziennikarz i historyk Jacek Kachel. Wszyscy życzyli szacownemu jubilatowi dwustu lat w zdrowiu oraz równie dobrej kondycji fizycznej i psychicznej, w jakiej prezentuje się obecnie zasłużony dla Polski, stanowiący wzór postawy patriotycznej i obywatelskiej stulatek.